Witam, na tym filmie omówimy sobie swing trading na 7 grudnia do 11 grudnia, na co zwrócić uwagę w kalendarzu, może nie tyle, no w kalendarzu też, ale jak według mnie główne pary walutowe są nastawione obecnie i na co zwrócić uwagę, jeśli swingujesz. No, jeśli chodzi o RBNZ, to nic się nie zmieniło, nadal jest jak jest, tak jak napisane, w tym tygodniu brak ważnych danych makro dla nowozelandzkiego dolara, jeśli swingujesz. RBA, no dalej są te relacje Australii z Chinami. No, w zeszłym tygodniu zablokowali chyba z 80 statków z węglem z Australii Chińczycy w portach i nie chcieli odebrać węglu. W tym tygodniu, no, troszeczkę popuścili, wzięli tam kilka statków, żeby rozładowały ten węgiel z Australii. No, trzeba tam zwracać uwagę na te relacje Australia-Chiny. Jeszcze nie poszło Iron Ore, to jest chyba stal. Jeśli Chińczycy uderzyliby w stal od Australii, to byłby klops, bo oni dużo sprzedają właśnie stal. Jak się nie mylę, Australia sprzedaje dużo do Chin. Jeśli oni by w to uderzyli, no to Australia by miała problem z po prostu pozbyciem się tego surowca. No w długim terminie na razie bank utrzymuje ostatnie komentarze, no powtarzają to, co mówili przedtem. W niedzielę będzie do zerknięcia tylko RBA-owe przemówienie, chociaż myślę, że nic nowego od siebie nie doda. No i jak sentyment, który co jak tu macie napisane. ECB będzie, jeśli chodzi o euro w tym tygodniu, na co zwrócić uwagę, no to oczywiście według mnie będzie to ECB, nie ma tu zaskoczenia. W długim terminie mówili, że czwarty kwartał będzie no trochę taki przymulony, nie? Że będzie słabo i w ogóle. Chcieliby osłabić to euro, ale coś im to nie wychodzi. No, w stosunku do dolara przykładowo, nie wychodzi im to bardzo. Zobaczymy, czy w czwartek ECB no, zmieni tak, jak przewidują analitycy, o 0,5% czy 5% stopy procentowe, tak jak przewidują analitycy na chwilę obecną, i jaka będzie Jaki będzie pogłos tego, co mówią na temat euro z Banku Centralnego na konferencji prasowej. No będzie to bez wątpienia, to może być punkt zwrotny dla euro w czwartek, zdaje się. Według mnie, no sentyment macie napisany, Fed, no stimulus bill i wsparcie od rządu dla ekonomii, no cały czas się z tym męczą i próbują dogadać i tak dalej, i polityka, no tragedia. No ale trzeba tam jakieś pogłoski wyłapywać, co ważnego zobaczyć, czy nie chodziło czasami o właśnie wsparcie od rządu dla ekonomii. Fed zrobił tyle, co mógł i na tym się kończy historia. W dłuższym terminie dolar słaby. Ostatnie komentarze od ludzi z banku, na przykład Powella. No, <laughs> powiedzmy, że był no bardzo lekko optymistyczny. Powiedział chyba jedno zdanie, że no, według niego ta gospodarka to przechodzi ten kryzys bardziej uodporniona, niż myślał, że będzie gorzej po prostu. No ale to tam nic nie zmienia. W dłuższym terminie i tak jest do bani, jeśli chodzi o USD. Na chwilę obecną tutaj macie napisany sentyment, Bank Anglii. W tym tygodniu znowu będziemy szaleć z nadzieją, czy raczej w końcu, jak to mówią, czy piszą, czy zobaczymy biały dym w niedzielę lub w poniedziałek w końcu odnośnie Brexitu. Na chwilę obecną nic nowego nie dodali. Unia Europejska twierdzi, że umowa jest do zrobienia, a Wielka Brytania raczej neutralnie podchodzi do tego tematu. Spojrzenie banku w długim terminie, wszystko uzależnione od Brexit. Ostatnie komentarze. W sumie to chyba nie było w zeszłym tygodniu żadnych komentarzy, neutralnie. Jeśli chodzi o sentyment, no w tym tygodniu będziemy obserwować newsy w niedzielę, poniedziałek. Czy w końcu znowu przedłużają po tym pięcioletnim okresie, na którym mieli się dogadać w końcu odnośnie wyjścia z Unii Europejskiej, czy wychodzą bez umowy i będą w locie się dogadywać z 27 krajami Unii Europejskiej, czy nawet jeśli będą jakąś mieli umowę słabą, no to i tak pewnie zawetuje to Francja, która chce mieć dostęp do wód, na których łowione są ryby po stronie właśnie Wielkiej Brytanii, bo im to jest teraz nie na rączkę Francji, że chcą się odciąć Wielka Brytania i zabrać swoje wody terytorialne i tak dalej.
Także będzie ciekawie dla funta. Czekamy na news odnośnie Brexitu. Jakieś konkretne. W końcu macie tę umowę, czy nie macie, a nie pracujemy nad tym, mamy postępy i takie bzdury. Wszyscy chcą konkretów, a nie, że jedna strona mówi, że uda się umowę zrobić i tak dalej, a druga strona mówi, że no chyba nie i wyjdziemy nawet bez umowy, jeśli nam się nie uda z wami dogadać i nie ustąpicie na temat tamtych połowów ryb i jeszcze czegoś tam. Dwa chyba z trzech zostały się już teraz tylko do gadania. Tematy odnośnie Brexitu. SNB i CHF, no nic się nie zmieniło. Bank Japonii, nic się nie zmieniło. Bank Kanady, no OPEC był w czwartek, zakończyli posiedzenie OPEC i stwierdzili, rynek oczekiwał, że OPEC przedłuży cięcia wydobycia ropy naftowej, benzyny i tak dalej o jakieś 3-4 miesiące. Tymczasem OPEC stwierdził, kartel OPEC stwierdził, że będą się przyglądać na bieżąco sytuacji i będą co miesiąc dostosowywać się do bieżących warunków i zwiększyli o pół miliona dziennie wydobycia, pół miliona baryłek dziennie wydobycie ropy naftowej. No, zobaczymy, jak to pójdzie. No, OPEC myśli, że w końcu ruszymy w pierwszym kwartale z kopyta, jak przyjdzie ta cała szczepionka, w końcu się zacznie pojawiać i gospodarki odżyją i ropa zacznie schodzić i będzie fajnie. No, z miesiąca na miesiąc będziemy obserwować cenę ropy i co się dzieje na świecie. Czy jest coraz więcej lockdownów, czy jest coraz mniej lockdownów i gospodarki zaczynają ruszać z kopyta i biznesy. W dłuższym terminie neutralnie, neutralnie, jeśli chodzi o ostatnie tam, jakie były komentarze. Na co zwrócić uwagę w tym tygodniu, to oczywiście decyzja w sprawie stóp procentowych Banku Kanady, którą oczekujemy, że nie będzie żadnych zmian. Że po prostu powtórzą to samo, co mówili ostatnio i że będą działać, jeśli będzie potrzeba, jeśli zobaczą naprawdę złe dane i nie zmienią żadnych stóp procentowych, nie mają zamiaru wprowadzać w zmian w stopach procentowych w tym tygodniu na Banku Kanady, więc neutralnie ogólnie. Teraz przejdźmy do wykresów. A, tutaj jest jeszcze konto demko, które sobie założyłem, UFP Markets, i tutaj sobie testuję, no, nie, UFP Markets, tutaj sobie testuję to moje podejście swingowe samemu, czy to w końcu działa, czy nie. No i w tym tygodniu miałem w sumie straty, bo jeszcze nie wiem tak do końca, czy na H4, czy na D1 lepiej brać te trady. I jako tako to tutaj wychodzi 0,5% na jedną transakcję bez piramidowania. No, zobaczymy do końca grudnia, jak to wyniknie, co z tego wyniknie.
I czy moje, jak to się mówi, prognozy mają sens, taki test. Teraz przejdziemy sobie tutaj. Jeśli chodzi o złoto, nadal jestem zdania, że nie widzę powodu do kupna złota, a to mogła być po prostu korekta pod koniec miesiąca, no, takie coś. Nie widzę powodu do kupna złota, że dolar jest słaby i będzie słaby przez kolejne 2-3 lata, no to mamy 2-3 lata na kupno złota, więc ja nie widzę powodu do kupna złota i jestem zdania, że powinno dalej spadać. Jeśli chodzi o ropę, no tak nie jestem do końca przekonany z tym OPEC-em, co oni właśnie wymyślili, no. Z miesiąca na miesiąc będziemy się przyglądać sytuacji, to samo jeśli chodzi o restrykcje, czy gospodarki ruszają, czy jest coraz więcej restrykcji, czy biznesy ruszają, czy też nie. Obecnie nie jestem pewien kierunku ropy. Myślę, że może pójść po prostu bokiem i będziemy czekać, patrzeć. GBpusd, no ostatni miesiąc przyniósł nam po prostu nadzieję na negocjacje, że może jednak w końcu, o ile Unia Europejska z Wielką Brytanią rozmawiają, to w końcu może jednak dogadają się. Jeśli nie, no to mamy świetne po prostu świetne miejsce, żeby w poniedziałek czy w niedzielę zacząć sprzedawać funta, jeśli by okazało się, że Unia nie dogadała się z Wielką Brytanią i Wielka Brytania wychodzi bez umowy z Unii Europejskiej. To byłoby świetne miejsce do sprzedaży według mnie, no ale na razie czekamy na Brexit. Czy ten trend byłby na GBpusd tak powiedzmy szalony i w ogóle, to nie sądzę, bo USD sam w sobie jest słaby. GBP AUD, czekamy na Brexit. Gdyby jednak, mówię, jakby się Brexit nie udał, no to wolałbym kupować Australijczyka. Obecnie myślę, że możemy obserwować <clears throat> trend boczny, tak jak mówiłem ostatnio, więc czekamy na Brexit. To samo, czekamy na Brexit. Gdyby się nie udało, no to i tak, jeśli chodzi o JPY, nie chciałbym tutaj się za dużo pakować, bo ten trend byłby taki dość powolny w dół. Nie ma powodu do kupna JPY. GBpcad, znowu to samo, Brexit. Czy CAD jest atrakcyjny? Jest neutralny, więc ten trend byłby taki sobie, myślę. Nie byłby jakiś super, taka sieczka, bardziej taka sieczka w dół, jeśli by się nie dogadali. Jakby się dogadali w Brexicie, no to oczywiście kupujemy funta. GBP NZD to samo, czekamy na Brexit. Gdyby się nie dogadali, kupujemy NZD. Gdyby się dogadali, No, to byłby cud. To myślę, że moglibyśmy obserwować właśnie trend do góry, tylko nie byłby taki jakiś według mnie super jak tutaj, tylko taki właśnie bardziej sieczka taka trochę do góry, bo NZD też jest według mnie atrakcyjniejszy. Jak atrakcyjny, atrakcyjny by było, jakby tam się dogadali według Brexitu. GBP CHF to samo co GBP JPY. Jeśli chodzi o Brexit, to musimy czekać na Brexit i dopiero później jakby się okazało, że Brexit się udał, no to GBP CHF do góry kupujemy śmiało. Jeśli by się nie udał, no to takie bardzo powolny albo boczny trend na GBP CHF bym obserwowaliśmy według mnie, bo CHF jest walutą risk-off i nie ma po prostu, nie widzę powodu do kupna CHF. Euro GBP, no tutaj sytuacja będzie ciekawa, bo z jednej strony masz w czwartek Europejski Bank Centralny, który chce swoją walutę osłabić, w drugą stronę masz Brexit i nie wiemy, co w końcu z tego Brexitu wyniknie, czy będzie umowa, czy nie będzie umowy, więc na razie bym sobie odpuścił na ten tydzień Euro GBP, bo może rzucać w dwie strony. USD CAD, jestem za tym, żeby nadal dosprzedawać USD CAD, a Kanadyjczyk jest według mnie bardziej atrakcyjny, nawet neutralny, niżeli ten słaby dolar. Euro JPY, czekamy na ECB w czwartek, do tego czasu wolałbym tego nie ruszać, nie podejmować decyzji. To samo Euro CHF, Euro NZD. Czekamy na czwartek i co zrobi Europejski Bank Centralny na chwilę obecną. Wolałbym się tutaj nie pakować, poczekać, niech się sytuacja wyjaśni. Euro AUD. Też wolałbym poczekać, aż się sytuacja wyjaśni z Europejskim Bankiem Centralnym, dopiero wtedy podjąć jakieś decyzje. Eurocad też wolałbym właśnie, żeby się wyjaśniła sytuacja z ECB i odpuścić sobie ten tydzień, niżeli pakować się przed tym i siedzieć w jakimś boczniaku bardzo cienkim. Euro USD, no wybili całkiem ładnie tam do góry. Tak, ostatnie szczyty całkiem ładnie wybili 20 i teraz mamy 21, 60, 685, nie, 21, 20. Zobaczymy, jak to będzie z tym Europejskim Bankiem Centralnym. No, według mnie nie jestem zainteresowany ani jedną walutą, ani drugą. Nie mają według mnie nic mi do zaoferowania. Tyle, że dolar jest słaby, to euro rośnie, a zobaczymy, co będzie w czwartek i Europejski Bank Centralny co powie. USD CHF, jestem zaskoczony tym trendem właśnie spadkowym. Wiemy, że USD jest słaby, a CHF jest powiedzmy neutralny.
Nie jestem tutaj zainteresowany handlem. To samo USD JPY, jak mówiłem, myślę, że będzie dalej trend boczny. NZD USD, jestem zainteresowany kupnem tego dalej, jeszcze wyżej. NZD jest bardziej według mnie atrakcyjny niżeli słaby dolar. Australia USD, nadal jestem zainteresowany kupnem australijskich dolarów niżeli dolarów amerykańskich. Pomimo tych problemów Australii z Chinami, to jednak Australia wychodzi tak trochę bardziej neutralnie, a ta cały dolar amerykański to tak słaby jest. NZD CAD to był dzień, kiedy pojawiły się dane z rynku pracy Kanadyjczyka. No, handlowałem na tym intraday, ale mnie wywalili. A szkoda. No, nic to. Dalej myślę, że możemy obserwować raczej trend do góry, ewentualnie jakiś właśnie taki drobny trendzik boczny. AUD CAD, boczniak taki bardziej, ani jedna, ani druga nie są specjalnie atrakcyjne według mnie. Australia, Nowa Zelandia. Dalej jestem zdania, że wolałbym nowozelandzkie dolary zamiast australijskich dolarów. NZDjpy. Dalej jestem zdania, że Nowozelandczyk jest bardziej atrakcyjny od JPY obecnie. To samo NZD CHF. Myślę, że jest bardziej atrakcyjny od CHF. CAD CHF, ani jedna, ani druga nie są specjalnie atrakcyjne. Boczniak. CAD JPY. Boczniak, myślę, że boczniak bardziej, że będziemy się tak odbijać. Nie widzę tutaj nic atrakcyjnego w CADzie obecnie, ani w JPY. CHF, JPY, boczniak, obydwie waluty risk off. AUD JPY stawiałbym bardziej na kupno niżeli na sprzedaż. Nie ma obecnie jakichś strasznych, złych newsów. AUD CHF raczej taki właśnie boczniak, ewentualnie jakieś kupno, ale nie widzę też jakiegoś super powodu do tego, żeby kupować AUD JPY. To samo może być tutaj właśnie taki boczniak, jakiś drobny trendzik do góry, ale szału nie zrobi. No i to wszystko, jeśli chodzi o omówienie swing tradingu na 7 grudnia do 11 grudnia 2020 roku. Jeśli Ci się podobał filmik, uznajesz go za wartościowy lub moje prognozy się sprawdzają według Ciebie, to daj znać w komentarzach, daj łapkę do góry, jeśli Ci się podoba filmik, podziel się z innym traderem, jeśli uważasz, że ten filmik jest wartościowy. No i subskrybuj, jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów ode mnie. Dzięki za oglądanie, narka.